Cześć! W dzisiejszym odcinku Całej Prawdy opowiem Wam o firmie Google. Przedstawię Wam ciekawostki oraz największe wpadki i kontrowersje. Jest tego o Google naprawdę strasznie dużo, więc postanowiłem ten materiał podzielić na dwie osobne części. Tak więc dzisiaj zapraszam Was na część pierwszą. Zaczynamy! Ale zanim zaczniemy, jeszcze bardzo krótka informacja. Oficjalnym partnerem kanału Co Najlepsze jest sieć Mobile Vikings. I najważniejsza dla Was informacja jest taka, że Wy, jako moi widzowie, macie jeszcze atrakcyjniejszą ofertę niż inne osoby, a to dlatego, że bonusowo, dodatkowo dostajecie aż 100 GB internetu na start. Tak więc naprawdę dużo. I tak w ogóle to prywatnie jestem w tej sieci już od ponad 5 lat i muszę Wam powiedzieć, że zawsze ceniłem Wikingów za niekonwencjonalne podejście i mega ciekawe, mega nietypowe pomysły. Na przykład, jeśli jesteście osobami, które mało korzystają z internetu, to nic nie szkodzi, bo niewykorzystane gigabajty internetu możecie wymienić na fajne ciuchy lub różne gadżety lub nawet na organizację charytatywną. A co najlepsze, u Wikingów możecie mieć nawet wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy, że polecicie sieć swoim znajomym, no i gdy uda Wam się zwerbować na pokład 5 różnych osób, to zaczynacie płynąć za darmo. Tak, za pełnoprawną usługę płacicie miesięcznie 0 zł. Link ze wszystkimi szczegółami zamieszczam w opisie do tego filmu. Google jest często utożsamiany z wolnością słowa, z wolnością wyrazu. Ludzie mogą na przykład poprzez różne strony internetowe lub nawet poprzez YouTube'a wyrażać siebie i wydaje się wręcz, że jedną z takich flagowych cech korporacyjnych, flagowych wartości wyznawanych przez tego wyszukiwarkowego giganta jest właśnie brak cenzury, właśnie ta totalna wolność wyrazu. No i to wszystko by było naprawdę fenomenalne, gdyby Google się tego trzymał. Tymczasem jednak mało kto wie, że firma ta przez ostatnie kilka lat projektowała prawdopodobnie najpotężniejsze narzędzie do cenzury, jakie kiedykolwiek powstało. Musicie wiedzieć, że w Chinach większość usług Google'a jest albo całkowicie niedostępna, albo dostępna, ale w bardzo, ale to bardzo okrojonej formie. Po prostu chińskim internetem rządzi rząd, cenzuruje go i otwarta wyszukiwarka Google'a po prostu się nie wpasowywała na tamtejszy rynek. Więc kilka lat temu chiński rząd złożył ogromne zamówienie na zupełnie nową wyszukiwarkę internetową, której flagową cechą miała być cenzura wyników wyszukiwania w czasie rzeczywistym. No i wyobraźcie sobie, że Google w pogoni za ogromną kasą przyjął to zlecenie i tak oto zaczęły się prace nad wyszukiwarką o nazwie Dragonfly. Miała to być wyszukiwarka totalnie propagandowa, która automatycznie identyfikuje zakazane przez chiński rząd strony, a nawet poszczególne treści i automatycznie w czasie rzeczywistym usuwa je z wyników wyszukiwania. Co jeszcze bardziej kontrowersyjne, wyszukiwarka Dragonfly miała blokować nawet takie strony jak Wikipedia oraz wszystkie strony zawierające treści dotyczące praw człowieka, wolności słowa czy nawet demokracji. No, czyli na dobrą sprawę wychodzi na to, że Google pośrednio zgodził się na wspieranie chińskiego rządu w łamaniu podstawowych praw obywateli. Wyobraźcie sobie, że sprawa była na tyle poważna, że wielu pracowników Google'a przypisanych do projektu Dragonfly zaprotestowała i odmówiła wykonywania swoich obowiązków. Pracownicy Google'a wystosowali nawet oficjalny zbiorowy list do zarządu, w którym zażądali natychmiastowego zaprzestania prac nad tym bądź co bądź haniebnym projektem. No i rzeczywiście działania te odniosły na szczęście skutek, bo projekt Dragonfly został rok temu zawieszony. Miejmy nadzieję, że dożywotnio. Żyjemy w świecie przepełnionym nowymi technologiami. Co chwilę pojawiają się jakieś nowe typy, nowe kategorie urządzeń i na przykład w ostatnich latach coraz większą popularnością cieszą się smart głośniki wyposażone w asystentów głosowych. Możemy je zapytać o przeróżne rzeczy albo po prostu wydać określoną komendę. Ważne jest jednak to, że każdy taki głośnik ma wbudowany co najmniej jeden mikrofon. Zresztą praktycznie każdy produkowany obecnie gadżet posiada co najmniej jeden mikrofon. I niestety jest to ogromne zagrożenie dla naszej prywatności, bo te mikrofony w większości urządzeń nasłuchują nas cały czas. Ale co gorsza, niedawno wyszło na jaw, że naszym prywatnym rozmowom przysłuchują się nie tylko algorytmy, nie tylko komputery, ale również prawdziwi ludzie. I to nawet nie tylko pracownicy Google'a, ale również pracownicy firm zewnętrznych współpracujących z firmą Google. Ale o tym za chwilę. Pozostańmy na razie przy rzekomym podsłuchiwaniu nas przez komputery i przez algorytmy. No bo wiele osób twierdzi, że serwery Google'a nieustannie 24 godziny na dobę nas podsłuchują i analizują to, o czym rozmawiamy, nawet wtedy, gdy nie używamy wprost asystenta Google. No przecież chyba każdy z nas miał kiedyś sytuację, że rozmawiał z kimś na jakiś konkretny temat, a następnie po krótkiej chwili na różnych stronach internetowych zaczynały mu wyskakiwać reklamy dopasowane właśnie do tego tematu, na który rozmawiał. Czyli nie wiem, na przykład gdybym rozmawiał na temat gitar, to po chwili Google miałby mi wyświetlać reklamy właśnie tych gitar. No, tylko szczegół jest taki, że na 99% to wszystko to jest totalna bzdura, nieprawda i jest to jedynie miejska legenda. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, występuje tutaj zjawisko tak zwanej pozornej korelacji. Jest to pojęcie występujące najczęściej w naukach społecznych i dotyczy ono sytuacji, w której wydaje nam się, że jedna rzecz wynika z drugiej, a tak naprawdę to albo wynika ona ze zwykłego zbiegu okoliczności, albo z obecności innej zmiennej, tak zwanej zmiennej zakłócającej. Dla przykładu powiedzmy, że rzeczywiście chcecie kupić tą gitarę, no i jeszcze do tej pory nic w tym kierunku nie googlowaliście.
Ale mimo tego Google zaczął wyświetlać nam reklamy różnych gitar. Ale moi drodzy, mogło to być spowodowane milionem różnych czynników. No bo okej, nie googlowaliście niczego o gitarach, ale może na przykład wybraliście się do sklepu stacjonarnego z gitarami. No a jak wiadomo, Google śledzi naszą lokalizację, więc może dopasował wyświetlane Wam reklamy nie dlatego, że Was podsłuchiwał, tylko dlatego, że wie, że odwiedziliście stacjonarny sklep z gitarami. Po prostu na podstawie odwiedzanych przez Was miejsc. No i właśnie dokładnie o ten efekt pozornej korelacji mi chodziło. Bo ludziom wydaje się, że dostają dopasowane reklamy, bo Google ich podsłuchuje. A prawda jest taka, że i bez podsłuchiwania Google wie o nas praktycznie wszystko. Tylko po prostu z innych przeróżnych źródeł. Tak więc po pierwsze pozorna korelacja, a po drugie sprawy stricte technicznie. Musicie wiedzieć, że przetwarzanie mowy to jest dosyć wymagający proces, wymagający dosyć sporej mocy obliczeniowej, a bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że przetwarzanie mowy, analizowanie naszych rozmów odbywa się nie na naszych urządzeniach lokalnie, tylko w chmurze, na serwerach różnych firm. No więc teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której wszystkie urządzenia świata równocześnie w czasie rzeczywistym nas nasłuchują i wysyłają naszą mowę do przetwarzania. No, moi drodzy, na świecie jest co najmniej 10 miliardów aktywnych urządzeń, więc zmierzam do tego, że byłoby to praktycznie niewykonalne z technicznego punktu widzenia. No ale teraz możecie powiedzieć, że przecież halo, niektórzy youtuberzy to sprawdzili, zweryfikowali i udowodnili na filmikach, że o czymś rozmawiali, a następnie dopasowana reklama im się wyświetliła.
Oh my God! It's right there! Holy shit! Everybody burn your microphones!
Serio? Wierzycie youtuberom? Takie materiały naprawdę banalnie prosto zmanipulować. Zresztą pojawiło się kilka rzetelnych, laboratoryjnych, naukowych badań na ten temat. No i dziwnym trafem już takie badania ani razu nie wykazały żadnej istotnej korelacji między tematem rozmów a tematem wyświetlanych reklam. Przejdźmy jednak do dużo bardziej kontrowersyjnej sprawy. No bo okej, wszystkie nasze rozmowy nie są w czasie rzeczywistym podsłuchiwane, ale te, które są, bywają również odsłuchiwane przez prawdziwych ludzi. Co więcej, okazuje się, że nawet nie zawsze są to zaufani pracownicy Google'a, tylko że czasami są to pracownicy z zewnętrznych firm współpracujących z Googlem. Jeden z takich pracowników zgłosił się na przykład do jednej z belgijskich stacji telewizyjnych. No i wyobraźcie sobie, że wysłał on po prostu do siedziby tej stacji telewizyjnej całe mnóstwo różnych nagrań przechwyconych przez urządzenia współpracujące z asystentem głosowym Google. Okazało się, że firma ta jest odpowiedzialna za ulepszanie belgijskiej wersji asystenta Google, no i że w tym celu zatrudnieni do przesłuchiwania nagrań są prawdziwi ludzie. Reporterzy przesłuchali około 1000 różnych nagrań głosowych, z czego okej, znakomita większość miała na początku komendę wywoławczą OK Google, Ale aż 150 z tego tysiąca tej komendy nie zawierało. Były to nagrania losowych rozmów losowych ludzi. Podobno wśród tych nagrań znalazły się na przykład odgłosy seksu, a nawet kilka przypadków przemocy domowej. No więc teraz wyobraźcie sobie, że prowadzicie jakąś bardzo prywatną rozmowę albo przekazujecie komuś jakieś mega poufne informacje, a kilkunastoosobowy zespół ludzi potem tą rozmowę normalnie, jak gdyby nigdy nic, przesłuchuje. O czym wy oczywiście nie macie pojęcia, bo nie wiedzieliście, że to nagranie, że ta rozmowa została nagrana i zapisana na serwerach. Co bardzo zaskakujące, Google przyznał się do większości stawianych mu zarzutów. Jednak zaznaczył wyraźnie, że przez ludzi przesłuchiwane są tylko średnio 2 rozmowy na 1000 oraz że dzieje się tak wyłącznie z powodu chęci ulepszania swoich usług. Google zapewnia również, że te nagrania są całkowicie anonimowe, jednak to jest dosyć bzdurny argument, no bo podczas tych rozmów zaskakująco często padają różne prywatne zwroty, adresy, nazwiska, no nawet świadomie wydając do asystenta Google, nie wiem, komendę ustawiającą nawigację, no już po tym można namierzyć takiego człowieka, więc ta anonimowość to jest tylko w teorii. Zresztą doskonale udowodnili to reporterzy telewizyjni, którzy postanowili przesłuchać kilka rozmów i odnaleźć na tej podstawie konkretną osobę w prawdziwym świecie. Udało im się na przykład dotrzeć do pewnego starszego małżeństwa, któremu puszczono rozmowę przechwyconą przez jedno z ich urządzeń. No i rzeczywiście okazało się, że bez problemu rozpoznali oni na nagraniu swoje głosy. Tak więc podsumowując, jest bardzo mało prawdopodobne, że smartfony podsłuchują nas 24 godziny na dobę, jednakże komendy wypowiedziane bezpośrednio do smartfona, do asystenta głosowego są zapisywane i przechowywane na serwerach, a co więcej, niektóre z nich są również przesłuchiwane przez ludzi. Ale co gorsza, zaskakująco często zdarzają się sytuacje, że urządzenie przechwyci fragment rozmowy, w której nie padła komenda OK Google, tylko na przykład jakaś odrobinę podobna. No i to już nieco niepokoi. Przejdźmy jednak do kolejnych rzeczy. A teraz zapraszam Was na błyskawiczny przegląd wycieków danych w różnych usługach Google'a. Na pierwszym miejscu platforma społecznościowa Google+. Był to serwis społecznościowy składający się praktycznie wyłącznie z duchów, czyli z nieaktywnych użytkowników. Praktycznie każdy internauta posiadał swojego czasu konto Google+, ale równocześnie praktycznie nikt z niego nigdy nie korzystał. Było tak dlatego, że kilka lat temu konto Google+ było wykorzystywane do logowania w innych usługach Google, takich jak na przykład YouTube. Tak więc Google, nie mogąc pogodzić się z przegraną w starciu z Facebookiem, niejako wymusił na internautach rejestrację w ich usłudze. I tak oto powstało cmentarzysko naszych danych. Problem w tym, że jak się później okazało, to niezbyt dobrze zabezpieczonych danych. Okazało się, że w pewnym momencie wyciekły wrażliwe dane około 500 tysięcy użytkowników. Praktycznie każdy mógł mieć do nich dostęp poprzez kilkaset aplikacji współpracujących z Google+.
Obejmowały one zarówno dane kontaktowe, jak i zazwyczaj nawet również adresy zamieszkania. No a jak na to wszystko zareagował Google? No nie powiem, bardzo sprytnie i dosyć ciekawie, bo uśmiercając raz na zawsze serwis Google+. I to było bardzo sprytne zagranie, bo w ten sposób firma przekierowała uwagę ludzi z ogromnego wycieku danych na to, że w końcu po tylu latach ten potężny, ale pusty w środku serwis społecznościowy został uśmiercony. Jednak co najciekawsze i najbardziej kontrowersyjne, firma podobno odkryła problemy z bezpieczeństwem i odkryła ten wyciek danych dużo, dużo wcześniej, bo być może już nawet w 2015 roku, jednak wyjawiła to opinii publicznej dopiero po wielu miesiącach, a być może nawet dopiero po kilku latach, co szczerze mówiąc bardzo niepokoi. Dane wyciekły również z usługi Gmail. Tym razem były to dane logowania, czyli adresy mailowe oraz hasła. Tylko że tym razem poszkodowanych było dużo, dużo więcej, bo aż 5 milionów osób. Jak to się stało? No cóż, dokładnie nie wiadomo. Po prostu pewnego dnia na rosyjskim forum o bitcoinach pewien użytkownik opublikował plik zawierający 5 milionów użytkowników, 5 milionów wpisów danych do logowania. No i teraz możecie sobie pomyśleć, że tam, przecież nie mam nic ważnego w skrzynce mailowej. No tylko że przecież logując się do Gmaila macie dostęp do mnóstwa innych usług Google, łącznie z Google Zdjęcia czy nawet dyskiem Google. No a ciekawostka w tym wszystkim jest taka, że kilka osób postanowiła przejrzeć te hasła, no i okazało się, że hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6 miało aż 38 tysięcy osób. Warto wspomnieć, że było to w 2014 roku, więc wtedy wymogi dotyczące tworzenia haseł nie były takie, jak są dzisiaj. I tak w sumie to było jeszcze mnóstwo innych wycieków ze strony Google'a, ale żeby Was nie zanudzić na śmierć, teraz przejdźmy do czegoś pozytywniejszego. Google jest znany z podobno fenomenalnych wręcz warunków pracy. Podobno siedziba firmy nie wygląda jak zwykłe biuro, a bardziej jak ogromny plac zabaw lub jak sklep z zabawkami. Wyobraźcie sobie, że nawet nie trzeba tam chodzić po schodach, bo na niższe piętro można po prostu zjechać specjalną zjeżdżalnią. Podobno na miejscu są m.in. 3 restauracje przeznaczone wyłącznie dla pracowników, 6 kuchni z darmowymi przekąskami oraz 2 kawiarnie obsługiwane przez profesjonalnych baristów. Ale oprócz przeróżnych barów, a nawet darmowego alkoholu w każdy piątek, Google dba również o zdrowie swoich pracowników. Na miejscu jest siłownia, boisko, ścianka wspinaczkowa, a nawet takie rzeczy jak gabinet lekarski, fryzjer czy salon masażu. Oczywiście wszystko to przeznaczone wyłącznie dla pracowników Google'a. Nawet parking samochodowy w kampusie Google'a jest wyjątkowy, bo pracownicy przyjeżdżający rano do pracy nie muszą sami szukać wolnego miejsca, tylko wystarczy, że zostawią kluczyki parkingowemu, który za nich zaparkuje samochód. Ale co ciekawe, mimo tego, że i tak Google stworzył tam dla pracowników prawdziwy raj, to i tak nadal zarząd firmy jest całkowicie otwarty na kolejne propozycje i kolejne prośby od swoich pracowników. Na przykład pewnego dnia jeden z pracowników zaproponował, aby w siedzibie pojawiły się gitary udostępnione dla pracowników. Jak na to zareagował zarząd Google'a? Ano tak, że zamiast udostępnienia gitar wybudował całe super profesjonalne studio nagraniowe z mnóstwem instrumentów i mnóstwem profesjonalnego sprzętu. Tak w sumie to jest tam wszystko, czego dusza zapragnie i jeszcze więcej, tak więc nic dziwnego, że praktycznie każdy chciałby tam pracować. Dlatego też od kandydatów wymaga się nie tylko ogromnego doświadczenia, inteligencji i umiejętności, ale również mega kreatywności. Słynne są na przykład rozmowy rekrutacyjne właśnie do siedziby Google'a. Słynne dlatego, że bardzo często padają na nich bardzo dziwne, bardzo niekonwencjonalne pytania, które mają za zadanie sprawdzić refleks oraz kreatywność właśnie kandydatów do pracy w Google. W sumie tych pytań jest aż 140, a ja postanowiłem wybrać 3 według mnie najciekawsze. No i mam dla Was challenge. W komentarzu wybierzcie jedno z tych trzech pytań i postarajcie się na nie odpowiedzieć, ale w jak najbardziej kreatywny sposób, w jak najbardziej nietypowy sposób albo w jak najbardziej humorystyczny sposób. Musicie wiedzieć, że czytam zawsze wszystkie komentarze, więc jestem niezmiernie ciekawy, co takiego wymyślicie. 10 odpowiedzi, które najbardziej mi się spodobają, umieszczę w specjalnym poście na grupie Technoludki na Facebooku. Jeśli jeszcze tam nie jesteście, to link znajduje się w opisie do filmu. Z kolei jeden wygrany, według mnie najfajniejszy komentarz, najfajniejsza odpowiedź, przypnę na samym szczycie komentarzy na YouTubie. No ale dobra, bo chyba jeszcze nie wspomniałem w ogóle, co to za pytania, które wybrałem, więc po pierwsze, dlaczego pokrywy do studzienek kanalizacji miejskiej są okrągłe? Drugie pytanie, skurczyłeś się do rozmiarów monety i wrzucono cię do blendera. Za dokładnie 60 sekund łopatki ostrza blendera zaczną się obracać. Co robisz? No i trzecie pytanie do wyboru. Używając trzech zdań, wytłumacz swojemu ośmioletniemu siostrzeńcowi, czym jest baza danych. Tak więc sekcja komentarzy jest wasza. Jestem mega ciekawy, jak kreatywni są moi widzowie. No a na koniec przypominam jeszcze o specjalnej ofercie Wikingów. Na kod co najlepsze dostaniecie aż 100 GB internetu gratis. No a jeśli z internetu korzystacie mało, to zawsze możecie niewykorzystane gigabajty wydać na przykład na taki oto hełm, no albo jak kto woli na coś nieco bardziej pożytecznego, użytecznego, co kto lubi. Tak więc proszę Was o dwie rzeczy. Po pierwsze, obczajcie link od Wikingów, a po drugie, piszcie w komentarzach odpowiedzi na pytania googlowskie. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał, bo już za tydzień druga część całej prawdy o firmie Google. Tymczasem jednak do zobaczenia.